No cześć, cześć, cześć. Tyle się działo ostatnio, tyle tematów do opogadania, ja nie wiem, czy my dzisiaj zdążymy. Słuchaj tego, cztery tygodnie, cztery weekendy, cztery wydarzenia, z których dawałem sto dwadzieścia procent. Aż, aż musiałem złapać oddech, aż mój wewnętrzny, introwertyczny Adam powiedział stop, hola, hola bratku, spauzuj, przystopuj, wrzuć trochę na luz. Już wyssało ze mnie to całkowicie energię, ale mam kilka ciekawych tematów, mam kilka spostrzeżeń, moi drodzy, bo otóż wiadomo, prawda, wam powtarzałem wielokrotnie, że jestem introwertykiem, że ja lubię spędzać dużo czasu samemu, że dobrze się czuję w swoim towarzystwie. Lubię tą ciszę, lubię ten spokój, czuję się wtedy najbardziej komfortowo, ale co nie oznacza, że nie warto się integrować, co nie oznacza, że nie warto dzielić tej pasji, dzielić tej przyjemności, dzielić emocji z kimś innym, z drugim człowiekiem, z drugą osobą, z drugim gravelowcem. Bo otóż, moi drodzy, prawda jest taka, że właśnie to współdzielenie, czy to pasji, czy to emocji, czy to przeżywanych chwil, czy to przeżywanej przygody, jednocześnie z innymi towarzyszami podróży, to są zupełnie inne emocje, to są zupełnie inne doświadczenia. Nie mówię lepsze, nie mówię gorsze, prawda? Ale mówię jedno, warto spróbować obu. No dobrze, ale słuchajcie tego, no bo ten introwertyzm oczywiście nie jest niczym złym. Jeżeli ktoś nie ma ochoty brylować w towarzystwie, nie czuje się na świeczniku najlepiej, no to przecież wiadomo, no <clears throat> nie, nie musi gdzieś tam wpadać w, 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 w szał nagle bycia wszemi wobec, wszędzie obecnym. Ale czy to nie jest tak, że ten introwertyzm trochę nie stał się takim usprawiedliwieniem, taką wymówką, pewnym alibi, a ta tak naprawdę wynika z jakiejś takiej, wiecie, no kurczę, niskiej samooceny, braku akceptacji samego siebie albo, albo być może niskiego poczucia własnej wartości. No bo ja wam powiem na moim przykładzie. Przecież jak ja chodziłem do liceum, później studia, no studiowałem dosyć długo, bo trzy razy zaczynałem jakiś kierunek i nie kończyłem go, dopiero za czwartym razem skończyłem, czyli, czyli łącznie gdzieś chyba z siedem lat mi zajęło studiowanie, plus trzy lata liceum, no to jest dziesięć lat. Czyli dziesięć lat tak naprawdę, gdzie Musiałem na siłę być częścią grupy, której nie chciałem. Jak gdyby musiałem w-, w-, próbować wpasować się w towarzystwo, w którego nie miałem ochoty się wpasowywać, tak? No, to, to wywo-, wywoływało, no jeszcze do tego, jeżeli dołączymy to, że byłem zamknięty, cichy, małomówny, no i do tego właśnie, że zawsze gdzieś tam byłem na uboczu, zawsze gdzieś trzymałem się z boku, nigdy nie, nie czułem się dobrze w takim towarzystwie, w którym tak naprawdę nie, no, z przymusu, a nie z wyboru, więc to potęgowało to poczucie, że kurczę, no może coś jest jednak ze mną nie tak? Może kurde jednak to, to wywo-, wywoływało jakieś kompleksy właśnie związane z brakiem pewności siebie. No i później po, po latach zdałem sobie sprawę, no kurde, no może to introwertycy tak po prostu mają. Tak po prostu jest, tacy oni są i, i to jest w porządku. I lepiej trzymać się z dala, nie integrować się, nie, nie, nie być jakimś, yy, nie przynależeć do jakiejś większej grupy, prawda? No ale jeśli ktoś faktycznie ma naturalnie takie cechy osobowości, które no po prostu przebywanie wśród osób sprawia mu dyskomfort, a na przykład czuje się pewnie sam ze sobą, ma wysokie poczucie własnej wartości, yy, czuje, że jest doceniany, czuje, że tą samoocenę ma swoją wysoką, no to super, spoko. Idealne rozwiązanie. Aczkolwiek ja tak naprawdę prowadząc ten kanał, dopiero z, po, z kolejnymi latami, tak naprawdę dostając feedback od was, dopiero gdzieś tam sobie tą samoocenę swoją budowałem. Dopiero to poczucie własnej wartości, pewności siebie zacząłem sobie budować. I po czasie znowu sobie uświadomiłem, no dobrze, okej. Tak po prostu musi być. Wolę przebywać sam ze sobą, wolę, yy, wolę obcować z przyrodą, z naturką, nie musieć się integrować, nie musieć się łączyć w jakiejś grupie, nie muszę przynależeć, ale to znowu jest pewnego rodzaju ograniczenie. To znowu jest jakiś kompromis, znowu coś tracimy. No bo człowiek to jednak jest zwierzę stadne, tak? Dąży do, do bycia lubianym, do bycia akceptowanym. No te media społecznościowe wyprały nam teraz mózgi i trochę to zastępują tę nat-, naturalną przynależność, no bo, no bo tak naprawdę po co te wszystkie wrzucanie filmików, zdjęć do Instagrama, zbieranie lajków, komentarzy. No to ma budować to poczucie własnej wartości, ale to jest takie trochę wirtualne, trochę takie zgubne. I tak naprawdę obcowanie w grupie ludzi, których dzieli ta sama pasja, te same zainteresowanie, te same hobby, tam można tak naprawdę zyskać najwięcej. Najwięcej wsparcia, najwięcej zrozumienia, najwięcej właśnie takiej akceptacji. E, niebywała wartość to jest. Niebywała, cenna wartość.
Do której warto dążyć, moi drodzy. No bo zobacz to. Wyobraźcie sobie trzydniowy bikepacking, trzydniowa, trzydniowa podróż bikepackingowa solo, samemu. No nie każdy lubi, nie każdy się odnajdzie, ale ja uwielbiam coś wspaniałego. Te poczucie wolności, poczucie niezależności, tego, że nie, nie muszę się do niczego dostosowywać, że jadę sobie sam, absolutny relaks, absolutny sztos. Czasami coś tam powiem do kamery, ale to wiecie, powiem jak powiem, jak nie powiem, to nie powiem. No nie mam żadnych tutaj narzuconych absolutnie niczego. Uwielbiam. Teraz w lipcu będę miał taki wyjazd nad morze, do Kołobrzegu. Już się nie mogę doczekać. No ale to są zupełnie inne emocje, to są zupełnie inne przeżycia niż taki na przykład bikepacking trzydniowy, ale w dużej grupie, tak jak teraz mieliśmy, trzydzieści osób po Kaszubach. Tyle emocji, takie adrenalina, takie przeżycia, to właśnie te dzielenie pasji, te wspólne dyskusje, wspólna wymiana doświadczeń. Kurde, ile się można było rzeczy nowych dowiedzieć, ile wiedzy zdobyć, ile tipów, protipów, jakichś takich, kurde, no, ludzie z, z różnej branży, z różnych takich przecież zakątków. Yy, nie każdy się znał, kilka osób się znało, ale też część się nie znała. Ja pamiętam, jak w zeszłym roku robiliśmy Tour de Szutra, to kurde, to pamiętam aż jak dziś. I też było chyba dwadzieścia osób, połowa mniej więcej tak się już znała z wcześniejszych wydarzeń, a połowa była całkowicie obca. I był taki jeden kolega, przez całe trzy dni do nikogo się nie odzywał. W ogóle, no, siedział gdzieś tam z boku, na uboczu, przyglądał się, obserwował, ale nic kompletnie nie mówił. Ja już byłem taki, kurde, wystraszony, mówię, może się nie podobało, może, może sobie to wyobrażał inaczej, może, może chciał, no, no, zapisał się, pojechał, ale zobaczył to, jak to wygląda, jak wygląda i był, że jest niezadowolony. Jak trochę nie wiedziałem. Ale już na sam koniec, ostatniego dnia, jak już się rozchodziliśmy wszyscy, tam na dworcu chyba, podszedł do mnie, uścisnął mi dłoń i mówię, dzięki Zielony, najlepsza przygoda mojego życia. I było widać to radość w jego oczach, to, to, to autentyczne szczęście, takie, taką autenty-, autentyczną, szczerą emocję. No bo introwertycy, moi drodzy, to nie jest tak, że oni nie przeżywają czegoś, nie odczuwają emocji. Oni to przeżywają, odczuwają wewnętrznie, nie okazują tego na zewnątrz, nie będą brylować w towarzystwie, nie będą o, głośni, hałaśliwi opowiadać historii, ale co nie znaczy, że nie potrzebują tego. Nie, to, co nie oznacza, że nie potrzebują właśnie współdzielić yy, te emocje z innym człowiekiem, tylko na swój sposób. Takie są moje wnioski, takie są moje konkluzje po tych czterech tygodniach orki. Grevet Watahy, wspaniałe wydarzenie. Później właśnie ten Tour de Shoot, trzy dni na Kaszubach, trzydzieści osób. I później dwie moje autorskie ustawki. W Poznaniu Podziel się szlakiem, ponad sto uczestników i teraz Powidz ostatnio też dziewięćdziesiąt uczestników. Też wspaniała historia, wspaniała przygoda. A z tymi ustawkami to ja też mam, moi, moi drodzy, problem. Z takimi ustawkami yy, lokalnymi, w mniejszej grupie, ale to za chwilę.
Zatem, moi drodzy, sytuacja wygląda tak, że ja już nieco zmotywowany, nieco nabrałem pewności siebie, nieco już zdobyłem to poczucie własnej wartości, już ta moja samoocena nieco poszybowała w górę. W dużym stopniu dzięki Wam. Więc czuję się pewnie, czuję, że to, co robię, niesie jakąś wartość. No może i to jest rozrywka na YouTubie, ale zawsze jest to jakaś forma, e, e, jest jakaś forma, która daje mi w pewien sposób takie poczucie, no, sprawczości, że robię coś dobrego, słusznego, ważnego. No ale wtedy sobie zdaję sprawę, że jestem tym stuprocentowym introwertykiem i sobie przeżywam emocje po swojemu, przeżywam sobie wszystko na własny sposób, samemu. Samotnie to nie jest dobre słowo, bo ja nie mam, nie mam poczucia samotności. Nawet jeżeli jestem dziesięć godzin poza domem sam i nie mam kontaktu z żadnym innym człowiekiem, to nie mam poczucia samotności. Kompletnie mnie to nie dotyczy. No ale wciąż czegoś brakuje. Coś jednak, kurczę, mam poczucie, że no fajnie by było te emocje z kimś podzielić, fajnie by było z kimś się podzielić doświadczeniami, wymienić jakimiś, yy, nie wiem, wartościowymi rzeczami i tak dalej, obserwacjami. Kurde, czegoś brakuje. Czuję, że to nie jest pełnia satysfakcji. No mówimy cały czas tu w kategoriach jakiejś tam, powiedzmy, rozwijania swojego hobby, czy tam zainteresowania, no ale jednak. No i tak oto takie ustawki klasyczne, kameralne, które są organizowane w większości miast, yy, pewnie doskonale wiecie, no tam są grupki takie, nie wiem, kilka, kilkanaście osób zazwyczaj, powiedzmy, taka tam przeciętna ustawka. No i kilka razy próbowałem się na taką ustawkę wybrać. I to też jest, kurczę, to też jest trudny temat, no bo to, to zazwyczaj jest społeczność już, która jest zgrana, zżyta. Ludzie, paczka znajomych, ekipa, która się zna, organizuje takie ustawki. Oczywiście one są otwarte dla wszystkich, kto chce, może przyjechać, ale znowu, biorąc udział kilka razy w takiej małej grupie kameralnej, ja miałem poczucie, że znowu rozpoczynam kolejny rok studiów, znowu wchodzę do nowej klasy, gdzie nikt mnie nie zna, ja nikogo nie znam, znowu mam te bariery, które muszę pokonać i znowu odczułem ten wysoki poziom dyskomfortu, że nie, nie czuję się dobrze w takim małym towarzystwie, wiedząc, że nie jestem częścią tej grupy, nie przynależę do tego otoczenia, do tego środowiska, jestem kimś z zewnątrz. I to, kurde, no nie leżało mi strasznie, bardzo dużo energii ze mnie to wysysało, starałem się dopasować, próbowałem, ale na siłę, no nie, nie, nie tędy droga. Więc Pojawiają się wyścigi, wyścigi ultra, zawody. Dochodzi aspekt rywalizacji, adrenalina. Zupełnie nowe emocje, zupełnie nowe wrażenia, które też fajnie jest dzielić z kimś. Czy to na ustawkach, czy to na, czy to jazda w grupie, czy to trening wspólny, czy, czy właśnie zawody. To też jest coś, co łączy, też to coś, co sprawia dużo więcej frajdy, gdy się to przeżywa z kimś. No i tak te zawody, szczególnie te zawody ultra, które stały się tak popularne, one miały coś w sobie takiego, bo tam była ten poziom integracji dużo większy. Zrzeszały ludzi, którzy nie byli sportowcami, z ludzi, którzy byli z różnych środowisk, łączyła ich jedna pasja do, przeży- do przeżywania, pasja do przeżywania przygody, do, pasja do przeżywania emocji, do wspólnie dzielenia tej samej trasy. Coś wspaniałego. Tyle, że te ultra, kurde, nie dla mnie. Ja raz, drugi, trzeci spróbowałem, nie dla mnie. Mogę sobie podzielić dystans ultra na trzy dni, zrobić sobie solo bikepacking, dwieście, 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 nawet ja jadąc od samego rana do samego wieczora, dużo lepiej się bawię niż jest to formuła zamknięta, formuła wyścigowa sześćset kilometrów, gdzie trzeba tłuc z noclegiem czy bez taki długi dystans. Ale wyścigi tak, ale te krótsze, jednodniówki. To oto mi siedzi wyjątkowo dobrze. Tu się sprawdzam, tu się lepiej czuję. Do trzystu kilometrów absolutnie jestem przeszczęśliwy. Powyżej trzystu zaczyna się mordęga, katorga i cierpienie. Nie. Także ultra, ultra, za zawodom ultra powiedziałem stop, ale to jest tylko mój przypadek, to jest tylko mój, moja, moja gdzieś tam preferencja. Wyścigi jak najbardziej, no bo to jest coś, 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 co mnie cały czas gdzieś tam w jakiś sposób motywuje, żeby, żeby pracować nad sobą, pracować nad formą. Jest jakiś aspekt, ale nie o tym, nie o wyścigach. Ojejku, jejku, ale się zmęczyłem. Pół kila, pół kilograma cukru zeżarłem. A Kuba ze Szczecina mówi, cukier krzepi. I co? Nie czuję się pokrzepiony. To cukru, tego, tej mikstury mojej, maltodekstryny i fruktozy. Ale nic poza tym i tempo bardzo żwawe i sto osiemdziesiąt kilometrów przejechane, dwie dyszki jeszcze i do domu. Ale na czym ja to skończyłem? O czym ja to mówiłem wam? Nie pamiętam już nawet. Czy my doszliśmy do jakiegoś konsensusu w tej naszej dyskusji? Czy tylko mi się zdaje? Może nie zawsze trzeba dochodzić do konsensusu w dyskusji, a tylko sobie tak dywagować.
Aha, no wiem, czyli, czyli doszliśmy do tego, że Ultra B. W sensie ja nie lubię. Ściganko owszem, bardzo chętnie. Ale widzicie, to też nie do końca jest to. Bo to ściganko to ja stawiam typowo na rywalizację, typowo na, na, na wynik, jadę po prostu, no ile fabryka dała, tak? Więc ja podświadomie, lub nie, lub tak, stwierdziłem, że nie no, ja muszę wymyślić wydarzenie, w którym sam bym chciał wziąć udział, żeby trochę się zintegrować z grupą, zyskać te wszystkie korzyści, które niesie za sobą właśnie ta, ta, to, ta integracja, ale na swoich warunkach, żebym czuł się z tym wygodnie i komfortowo, żebym nie musiał, żebym nie musiał się, żeby mnie to tak energetycznie nie, wysys- nie wyssało ze mnie tyle energii. No i tym właśnie sposobem zacząłem wymyślać. I tak zaczęły powstawać tak naprawdę. Pierwszy tour de shutr powstał z takiego pomysłu, żeby połączyć ultra, połączyć bikepacking i połączyć ustawki, więc wyszła ultra bikepackingowa ustawka po Kaszubach. Z wełna tak powstała. Cały dzień w siodle od wschodu do zachodu słońca, romantiko na zakończenie lata. Później Pajda była takim pomysłem, tylko takim bardziej sportowym akcentem z, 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 z segmentami, z takim bardziej ścigackim zacięciem, bo to też fajne, też przyjemnie. I też ta ilość tych uczestników była taka, że nie było to dziewięć, pięć osób, osiem, piętnaście osób, gdzie mnie to strasznie stresowało. Nie było to też wielkie przedsięwzięcie, masowa impreza na kilkaset, tylko po prostu pięćdziesiąt, trzydzieści. I to mi się podoba. Nie wiem, czy to nie brzmi trochę jak reklama moich własnych wydarzeń, ale one reklamy nie potrzebują, wręcz przeciwnie, bo, bo Pajda została, ale na Pajdę już mam wszystkie miejsca, komplet, nikogo nie wcisnę, chyba że ktoś zrezygnuje i da znać. Jedna osoba zrezygnowała, więc kogoś tam wpuściliśmy, yy, więc wszyscy ci, którzy są zapisani na Pajdę, a z jakichś powodów by nie mogli wziąć udziału, to, to piszcie od razu, żeby, bo, bo też szkoda tych miejsc, a limit jest limitem, bo miejsce, które mamy, po prostu więcej się nie chce zgodzić. Ja też nie chcę robić z tego właśnie wielkiej imprezy, tylko te sześćdziesiąt osób, wydaje mi się, że i tak jest dużo. I, i co? I właśnie dzisiaj te objeżdżałem Pajdę, trasę. Kurde, jeszcze kilka koryt muszę nanieść, jeszcze to nie jest to, trzeba odpiaszczyć ją trochę w kilku miejscach. W kwietniu jechałem kilka odcinków, to w kwietniu Były polna droga, była polną drogą, teraz tak zarośnięta chaszczami, że da się przejechać, a tam, gdzie był lekko usypany piasek w dwóch, trzech miejscach, to dosłownie piaskownica, więc to musi wylecieć. Ja to muszę czuć, to musi być flow od początku do końca trasy. Tak jak ja bym sobie to widział, tak jak ja bym sobie to wymarzył. Z każdym detalem, z każdym szczegółem. No i to mi się podoba. Ja robię to na własnych zasadach. Niestety doszedłem do bariery, do ściany, do sufitu i moich możliwości czasowych. Już nic więcej z siebie nie wycisnę. Teraz przerwa, odpoczynek. Za tydzień jedziemy na tydzień z żoną na Podlasie, wychillować. Prawdopodobnie za tydzień we wtorek filmu nie będzie, albo będzie jakiś opóźniony, bo mnie nie będzie. A nie chce mi się nic na, na, na górkę nagrywać. Coś tam na Podlasiu ponagrywam pewnie, ale generalnie idę sobie odpocząć, pojechać, pochillować i no ducha puszczy zrobimy, bo zrobimy, bo jest przy okazji. I to tyle. Ale lampa dzisiaj jak dwadzieścia osiem czepie, a ja dwieście kilometrów. Ach, jaj, jaj. No i tak już tytułem końca sobie myślę, że no może nawet jak ktoś jest takim ortodoksyjnym introwertykiem, to warto czasami spróbować może otworzyć się na innych ludzi, poeksperymentować. Wiadomo, nie za wszelką cenę, ale też na swoich jakichś tam zasadach. A nuż przyniesie to jakieś korzyści, kto wie. A ci, jakim tam ekstrawertycy, co drą te mordy, co, co są hałaśliwi, wszędzie ich pełno, muszą być, muszą być w centrum zainteresowania, prawda? Jakby zamknęli się raz na jakiś czas, to też im by to dobrze zrobiło. Też im by to dobrze zrobiło. Posiedzieć w ciszy, w spokoju, to też jest dla zdrowotności, moi drodzy. Absolutnie.